Hej, witam Was i zaczynamy transmisję na żywo. A tym razem mamy figurki w serii, tu jest mini figurek, gdzie figurka występowała razem w takim trójkołowym rowerze, nisko podwoziowym, że tak powiem. Ten taki bardziej, tam było bardziej zrobione taki wózek inwalidzki z kółkiem z przodu na wyścigi. Taki wyścigowy wózek. Ja tutaj się troszeczkę inaczej zabawiłam, trochę pozmieniałam w stosunku do figurki oryginalnej. No i takie wyścigi właśnie na takim wózku, gdzieś siłą napędową to są właśnie nasze ręce, tak? No bo my odpychamy ten wózek rękami. No to chyba pewnie kiedyś pokazywałem. Zbytnio się chyba teraz nie przygotowałem. Fajnie mi się zarymowało. W każdym razie tutaj mamy właśnie parę figurek, panów wyścigów wózkowych, że tak powiem to nazwał. Tam mamy figurkę niepełnosprawną z czarnymi nogami. Ja tutaj zmieniłem na nogi granatowe i chyba, jeśli dobrze pamiętam, zmieniłem kolor włosów. Mamy nadruk z tyłu napisane sport, dwa paski, jeden biały, drugi czarny. No i mamy też nadruk z przodu, bardzo podobnie. Taką koszulkę, bo ja to się bawię, że to jest taka koszulka z nadrukiem, nawiązująca do, do, do czegoś, tak? W tym przypadku mamy tutaj figurkę sportową, tor, tor sportowy, nawiązaniu do sportu, do wyścigu, z rysunkiem gór, albo może być i wyścig nawet w górach, albo i na nizinie, czyli na równiejszym terenie, albo tu wyścig samym wyścigiem. Oj, coś mi poleciało. W każdym razie tak wygląda para figurek. Oczywiście e, tradycyjnie wykorzystałem główki neutralne. Bardzo lubię tą taką neutralny spokój. Mm, Takie dobre, że tak powiem. W każdym razie tutaj mamy właśnie dwie figurki, wykorzystane główki neutralne włosy. Tutaj tym razem wykorzystałem właśnie ten sam kształt włosów, ale w różnych kolorach. Mamy ciemnobrązowy, No tutaj mamy ten jaśniejszy, zwany Reddish Brown, Reddish Brown. Eee, także to tam sobie wygląda. Po wyścigu, jakąś tak mogę powiedzieć historyjkę, aby było trochę, e, trochę ciekawe, no to po wyścigu figurki sobie zwiedziły świątynię, e, świątynię światła, wzorowaną na świątyni serii Ninjago. E, pewnie niedługo, pewnie znowu jacyś fani Ninjago może przyjdą. Jakoś nie zerkam, e, zbyt dokładnie nie widzę, no ale to czas pokaże. A my tutaj mamy właśnie kolejną parę, tym sportowców wyścigowych, lubiących właśnie wyścigi. A jeżeli chodzi o mm, same wyścigi, no to wyścigi mamy e, różne. Mogą być wyścigi na rowerach, właśnie na wózkach. Jeżeli chodzi, chodzi tutaj o siłę mięśni, mie, mięśni. No, ale mogą być wyścigi na motocyklach, na, na wyścigówkach, na kokardach. Na wyścigówkach to mam na myśli właśnie Formułę jeden. W tym roku właśnie są, jest dużo zestawów nawiązujących do Formuły jeden. No ale mogą być też wyścigi samochodów takich rajdowych. Różne rodzaje takie wyścigi. No i tak wygląda cała ta, cała ta tak wkrótce opowiadając, cała ta, cała ta sytuacja. Jeżeli chodzi o samochody wyścigowe, to możecie sobie też sobie na przykład zobaczyć w serii właśnie Speed Champions. No to tyle mm, ciekawostek. Ja dziękuję za uwagę i do zobaczenia w następnym odcinku.